Kurczę, nie mam nic do jedzenia. Muszę coś zdobyć. Schodzimy sobie pomalutku. Moja piękna lepianka, znaczy domek, zbudowałem go czternaście lat temu. W okolicy nic nie ma, same lodowce, słońce wschodzi. No to spróbujmy, może coś złowimy. Może nam się szczęście uda. Rybki?
A co pan tutaj robi?
Ja? Ja łowię rybki, bo nie mam jedzenia.
A ja chciałbym pana zaprosić na Manhunta, który odbędzie się dziesiątego sierpnia.
Hmm.
Chce pan wystąpić w nim?
No, mogę wystąpić, tylko jak jakiś transport dostanę, bo inaczej to... Widzi pan. Trudno.
No dobrze. To do widzenia.
Do widzenia. A ja zapraszam was bardzo serdecznie na odcinek z Manhunta. Widzimy się już niedługo. Siema.